New school year and she is already sick.
Mam nadzieję, że zastępczynia będzie taka jak my. Cześć. Jestem tu na, na zastępstwo. O, widzimy, widzimy.
I am not challenging her, maybe she has an area.
I ty na to liczysz? Jezu. Nowy rok szkolny, a ty już do mnie przychodzisz. No ja jestem jeszcze zerówcze. No to co?
Well, the little one was still missing.
Wygląda na miłą.
Yes, she is nice, but I still don't like her.
A to obok jej to była jej siostra. Będą teraz tutaj chodziły.
It couldn't be worse.
O Jezu, wygrzebałam się po kilku latach z tej ławki. Jest, wreszcie się wygrzebałam.
But it is worse.
Nie wiem, dlaczego ich nie lubicie. Wyglądają na fajnych. O, idą te fajne mrówki. Oprowadziłam się po całej szkole oprócz jednego miejsca, które jest piekłem. Teraz musisz się z tym przywitać. Nie chcę. O, o, cześć. O nie, znowu ona wróciła.
Well, unfortunately.
Ech, dobra, będę ją mieć na oku. Nara. Kurde! <laughs> O, dobra. Gorszej rzeczy nie widziałam. Ech, no, jak w Toj-Toju. A tak w ogóle dlaczego ona taka jest, ta łazienka? Bo dyrektorka jest chciwa, a są tacy kosztują. Kolejny raz jest ta klasa.
Hell again.
Chyba dla nich bardziej to jest piekło, a niż dla was.